Cześć moi drodzy, tu Nadia i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym filmie nie będziemy robić samych quizów, ale zapraszam Was na tier z Harry'ego Pottera. Do tego filmu zainspirował mnie Patryk z kanału Naczotany, także link do jego kanału znajdziecie w opisie i dokładnie do filmu, gdzie on robił swój tier z Harry'ego Pottera. I stwierdziłam, dobra, jestem fanką Harry'ego Pottera, muszę sobie to teraz ładnie ułożyć kategoriami od kategorii kocham do kategorii bardzo słabe. Cóż mogę Wam więcej powiedzieć, zapraszam Was do oglądania oraz napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze ulubione części książkowe, a jakie filmowe z Harry'ego Pottera. Tak prezentuje się mój tier, w sensie to cała lista. Mamy ładnie poukładane od filmów do książek, każdą częścią po kolei, to było po prostu pierwsze. Jeżeli chodzi o całą tabelę, no to mamy kocham, lubię, okej, słabe i bardzo słabe. Nie wiem, czy cokolwiek znajdzie się w kategorii bardzo słabe, ale wszystko się jeszcze okaże. Zaczniemy sobie od filmów, ponieważ ja swoją całą przygodę z Harrym Potterem zaczęłam właśnie od filmów i pokochałam cały ten czarodziejski świat. Dopiero potem gdzieś tam z wiekiem, czyli jak miałam chyba 18 czy 19 lat, przeczytałam pierwszą część Harry'ego Pottera i potem już jakoś szło, że czytałam wszystkie, wszystkie po kolei i no tak raz na 2 lata robię sobie przypomnienie całej serii, zarówno filmowo, jak i książkowo. Także dobra, już bez zbędnego gadania zacznijmy sobie od pierwszej części filmowej Harry'ego Pottera, czyli Kamień Filozoficzny. No wiem, że niektórzy traktują to bardzo sentymentalnie, ale ja nie lubię tej części. Ona jest dla mnie tak dziecinna, tak nudna, jeżeli chodzi oczywiście o film. Moi ulubieni bohaterowie zostali po prostu gdzieś tam skreśleni, dużo fajnych wątków zostało gdzieś tam spłyconych, więc niestety dla mnie ta część jest słaba. Nawet nie okej, jest po prostu słaba i nudna. Przykro mi, przepraszam wszystkich, którzy uwielbiają tę część. Ja z nią nie mogę wytrzymać po prostu. Jeżeli chodzi natomiast o Komnatę Tajemnic, to kiedyś naprawdę uwielbiałam tę część. To była pierwsza część, gdzie ja się wystraszyłam. Jak macie tę scenę Harry'ego w tym sklepie, nie będę kaleczyć nazwy sklepu, i on wsadza rękę w tę taką szkieletową rękę, no i tak nagle go łapie i to było takie creepy zawsze, ale z drugiej strony zawsze czekałam na ten moment w filmie i tą część lubię. Naprawdę bardzo ją lubię. Walka Harry'ego z bazyliszkiem i te wszystkie różne poboczne rzeczy, które się tam dzieją. No nie wiem, no po prostu jedna z moich ulubionych części Harry'ego Pottera, no nie najlepsza, ale równie dobra. Więzień Azkabanu. Jeżeli chodzi o więźnia Azkabanu, no to ja mam z nim problem, bo generalnie jest naprawdę bardzo dobra od pewnego momentu do pewnego momentu i potem dla mnie się psuje i gdzieś tam traci swój urok. Ja na przykład bardzo nie lubię tego momentu, kiedy oni cofają się w czasie i tam jest ta scena, kiedy Hermiona przyciąga do siebie Remusa już jako wilkołaka, więc bardzo, bardzo tego nie lubię i to jest dla mnie strasznie nudne, bezsensowne i to się potem tak dłuży, przynajmniej dla mnie, i dlatego dam, że ta część jest ok, bo nie jest najgorsza. W sensie wiem, że są gorsze części. Czara Ognia dla mnie jest ciekawa, ale faktycznie ten turniej trójmagiczny filmowo i chyba książkowo w sumie też nic wielkiego nie wnosi. Tak czy siak ja lubię tę część, jest fajna, ciekawi mnie i damy na okej, bo jej nie lubię jakoś tak super mega, ale jest okej, po prostu. Dla mnie jest okej. Zakon Feniksa. Tu wraca moja największa miłość, czyli Sirius Black. I jednocześnie jest to najsmutniejsza część, niestety. I ciężka. Dla mnie ciężka. Ja płakałam i strasznie, strasznie filmowo przeżywałam śmierć Syriusza. I lubię tę część. Nie powiem, że ją kocham, ale ją lubię, bo czuję taki niedosyt, jeżeli chodzi o film. Czegoś mi w nim brakuje. Książę Półkrwi. Kocham, uwielbiam i w ogóle wszystko naraz. Kocham, uwielbiam, nienawidzę. Jest dla mnie świetny. Pojawia się tam Slughorn, pojawiają się tam różne ciekawe wątki. Ten Dumbledore, który jest też naprawdę bardzo, bardzo ważny. Harry, który czuje się też ważny przez to, że gdzieś tam Dumbledore, prawda, ma dla niego jakiś tam tajny plan i to jest takie mega fajne, także no tę część kocham. Co ciekawe, Książę Półkrwi to była pierwsza część Harry'ego Pottera, na którą wybrałam się do kina. To jest taka ciekawostka i pamiętam ten dzień naprawdę do dziś. Kocham tę część. Ja ją po prostu kocham. Przechodzimy sobie do Insygnii Śmierci. Filmowo dwóch części, czyli Insygnia Śmierci 1, Insygnia Śmierci 2. Ja nie lubię Insygnii Śmierci 1. Po prostu tak mnie to wkurza. To jest nudne, monotonne, tam się nic nie dzieje, jakieś przebieranki, jakieś włamywanie, uciekanie i to jest takie nudne, dla mnie słabe, nie lubię tego, denerwuje mnie to. Jeżeli chodzi o drugą część, no tutaj jest ta bitwa Hogwart, tutaj się już trochę więcej dzieje i tę część po prostu lubię, fajna, przyjemna i mi po prostu odpowiada. Teraz przechodzimy do części książkowej, czyli mojej ulubionej, no bo jakby głównie zajmuję się książkami i książki kocham z Harry'ego Pottera. Prawie wszystkie, więc zapełnimy po prostu całą tabelę kocham. Zupełnie, zupełnie szczerze, wiele z tych książek po prostu uwielbiam. Podobają mi się, są dla mnie bardzo ważne i wyjątkowe. Pierwsza część to jest część, w której ja się zakochałam. Poznawanie tego magicznego świata od strony książki, te opisy tych miejsc. Czuję magię dużo większą od tej, którą zapewnił mi film. Jasne, książka też jest głównie skierowana dla dzieci. Te pierwsze trzy części w szczególności. A jednak lubię. Lubię czytać tę część. Naprawdę, bardzo, bardzo ją lubię. Na to patrzę z większym sentymentem niż na film, który oglądałam miliony razy i może dlatego mnie też nudzi. Książkę po prostu kocham. Czytałam dwa razy i za każdym razem czuję to samo ciepło podczas czytania tej książki. Tę samą magię poznawania tego całego świata. Kto, jak, z kim, gdzie, dlaczego. I no to jest na bardzo duży, duży plus jak dla mnie. Jeżeli chodzi o drugi tom książkowy z Harry'ego Pottera, ten mnie wynudził. Nie na tyle, żeby dać go do kategorii słabe, Ale na tyle, żeby dać go tylko do kategorii ok. W książce więcej się działo, to, że Harry gdzieś tam wypada z tego samochodu, że ta walka z Bazyliszkiem jest taka dłuższa, ciekawsza przynajmniej jak dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o książkową część, no to dla mnie jest to po prostu gdzieś tam nudniejsze. Jest parę takich fajnych easter eggów, gdzieś tam, których nie ma w filmie i to mi się mega podoba, aczkolwiek no generalnie jest ok. Po prostu jest ok. Dalej mamy Więźnia Azkabanu. Filmowo mamy go na ok, książce wyżej. Książkowo bardziej mi się to podoba. To uczenie się przez Harry'ego patronusów, poznawanie tej całej swojej historii i tego, jak się o tym dowiedział i te ucieczki, nie ucieczki. No dużo różnych fajnych rzeczy. Tę część książkowo bardzo lubię, bardzo mi się podoba. Dużo po prostu fajnych, naprawdę fajnych rzeczy się tutaj wydarzyło, więc to jest dla mnie spoko. No i znowu mamy Czarę Ognia w wersji książkowej. Tu się wydarzyło parę takich naprawdę nieistotnych dla całej fabuły rzeczy. Aczkolwiek te rzeczy były tak zabawne, tak ciekawe i tak mrożące krew w żyłach, bym powiedziała, że lubię tę książkę. Zakon Feniksa, czyli prawdziwa cegła, którą normalnie jak rzucisz, to po prostu po człowieku. Dobrze się bawiłam, czytając tę część. Jest to część, która mnie wbrew pozorom nie wynudziła. Ja ją kocham. Znowu dużo rzeczy się tutaj wydarzyło, poznawanie różnych sekretów i tak dalej. I ja kocham tę część. Bardzo dużo Syriusza. Fajne było to, że Harry w Syriuszu widział Jamesa i Syriusz widział w Harrym Jamesa i jakby tak nawzajem widzieli ojca Harry'ego w sobie. To było takie, takie fajne. No i wymagali, żeby jeden był właśnie taki sam jak ten drugi. W sensie, żeby wszyscy ostatecznie byli jak James. Książę Półkrwi, książkowy, również kocham, tak samo jak film. Dla mnie Książę Półkrwi to jest po prostu majstersztyk. Uwielbiam tę książkę, najbardziej chyba ze wszystkich, które tutaj mamy. W sensie, jak była kategoria powyżej kocham, na przykład, nie wiem, hajtnij się z tą częścią czy coś, to właśnie najwyżej w tym całym rankingu byłaby książka Księcia Półkrwi. Tu było morze łez, naprawdę, tu było morze łez. Gdzieś tam ta śmierć Dumbledora bardziej mną wstrząsnęła. Dużo naprawdę istotnych rzeczy dla fabuły się tutaj wydarzyło. Ten związek Ginny i Harry'ego, który tam rozkwitał przez te parę części, chyba od piątej, jak się nie mylę. Trochę przypału, jak się mylę. Ale ich związek, który rozkwitał, to co się działo później z tym związkiem, z jego relacjami z innymi w tych wszystkich częściach, to się robiło coraz bardziej dojrzałe. Harry się zmieniał na lepsze i ci wszyscy jego znajomi zmieniali się na lepsze, bądź na gorsze czasami. I dla mnie po prostu to było cudowne. To, że mogłam sobie emocjonalnie dojrzewać, czytając te książki, czyli od tej pierwszej mogłam sobie przypomnieć, że jestem dzieckiem, a im idę dalej, to sobie przypominam, że jestem coraz starsza i coraz gorzej ze mną. Już tam gdzieś coś łupnie W krzyżu gdzieś coś się złamie. Insygnia Śmierci. Filmy, jak widzicie, są trochę porozrzucane, bo pierwsza część Insygnii jest na słabe, natomiast druga jest na lubię i w książce też połowę dałabym na słabe, a połowę na lubię, więc ostateczny rozrachunek okej. Z tą książką się męczyłam trochę, bo o ile pierwsza część bardzo mnie wynudziła i bardzo długo ją czytałam, tak ta druga, już odkąd Harry znalazł się nie tyle w Hogwarcie, ile w Hogsmeade, była dla mnie czymś niesamowitym, czymś bardzo, bardzo ciekawym i naprawdę dobrze się bawiłam, mogąc czytać o tym, co Harry robi, jak to przeżywa, jak oni wszyscy to przeżywają, jak no niestety cierpią podczas tej całej bitwy, jak ta bitwa wygląda, co kto robi, od czego kto jest, za co są odpowiedzialni, jak się starają, jak walczą. Dla mnie to było piękne. Ale ta pierwsza połowa to był jakiś po prostu nieśmieszny żart. Była trochę lepsza niż w filmie, to muszę przyznać, ale dalej mnie wynudziła. Tak, moi drodzy, prezentuje się mój cały tier. Jak widzicie, w małej ilości przypadków zgadza się to, że jakaś część jest w tym samym miejscu, co... W sensie jakaś filmowa część jest w tym samym miejscu, co książkowa. Tego, co widzę, to zdarza się to dosłownie raz. Koniecznie napiszcie, jakby wyglądał wasz tier i jaką część Harry'ego Pottera polecacie, zarówno filmową, jak i książkową. Dziękuję za oglądanie, widzimy się już w przyszłym tygodniu o 17:30. Cześć!